Marcin, wszystkie ręce na pokład, ale czy wszystkie?
No wszystkie na pewno nie, natomiast jest nas ponad 40 osób. Gramy jak zwykle dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy, bo lubimy. Bawimy się dzisiaj w badmintona, bardziej profesjonalnie i mniej. Różne kategorie i radosny amator tradycyjnie, ale też kategoria open. Sporo dobrych zawodników, medaliści mistrzostw Polski, seniorów. Także jest z kim pograć.
No, takie nastawienie też, takie jak na Wielkiej Orkiestrze, wszyscy się bawimy po prostu.
Tak jest. Przede wszystkim zabawa, są z nami też dzieci, młodzież. Rywalizujemy o nagrody, udało się pozyskać sponsorów, więc tradycyjnie jak w Sianowie nagrody są. Natomiast zabawa przede wszystkim.
No, powiedz właśnie o tych rzeczach, które mamy tam na licytację przeznaczone.
A tak, sporo rzeczy na licytację, oczywiście gadżety wośpowe, natomiast dzięki lokalnym przedsiębiorcom, również restauratorom, są i pizze do wylosowania, są vouchery, jest kosz wędlin, będą torty.
Mamy coś wyjątkowego tam, opowiedz o tym.
A tak, jest coś wyjątkowego, są to okulary wyprodukowane specjalnie przez firmę, która robi certyfikowane okulary Jurka Owsiaka. Będziemy je licytować, są obostrzenia, zobaczymy, jak to będzie. Po raz pierwszy taki szybki strzał z wczoraj.
No dobra, to będziemy obserwować no i grajmy. Grajmy do końca świata i o jeden dzień dłużej.